Cześć! Cenę pewnego towaru podniesiono dwukrotnie o P procent. O ile procent należałoby obniżyć jego cenę, by kosztował tyle, co na początku. I zobaczcie, w podpunkcie A mamy P równe dwadzieścia pięć procent. To znaczy, że podniesiono cenę dwukrotnie o dwadzieścia pięć procent. Na początku ta cena to było sto procent, tak? Powiedzmy, że ta cena początkowa to było x, więc mieliśmy sto procent x. I teraz podniesiono dwukrotnie o P procent, czyli jeśli podniesiono o dwadzieścia pięć procent, to znaczy, że po tej pierwszej podwyżce ona stanowiła sto dwadzieścia pięć procent x ta cena, tak? A później znowu podwyższono o dwadzieścia pięć procent, a więc znowu z tego mamy sto dwadzieścia pięć procent z tej ceny po podwyżce. I teraz to jest nasza nowa cena po dwóch podwyżkach. Zamieniamy sobie to na ułamki, czyli piszemy z jeden dwadzieścia pięć, czyli jeden i dwadzieścia pięć setnych razy jeden i dwadzieścia pięć setnych razy x. No i tutaj możecie sobie policzyć na kalkulatorze albo na ułamkach zwykłych, ale to na kalkulatorze jest łatwo. Mamy jeden pięćdziesiąt sześć dwadzieścia pięć x. I teraz to znaczy, że ta nowa cena stanowi sto pięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia pięć procent tej ceny pierwotnej. No to teraz możemy sobie tę nową cenę naszą oznaczyć jako Y, bo teraz będziemy się zastanawiać, o ile trzeba obniżyć tę nową cenę, żeby uzyskać Y. No to teraz tak, mamy znowu na u-, wracamy sobie do uła-, do ułamków, czyli mamy jeden pięćdziesiąt sześć dwadzieścia pięć x równa się Y. No to żeby obliczyć, tutaj wyliczyć z tego x, no to musimy podzielić obustronnie przez jeden przecinek pięćdziesiąt sześć dwadzieścia pięć i nasz x wyjdzie nam tutaj zero przecinek sześćdziesiąt cztery y. No to teraz widzimy, że musimy to obniżyć. Mamy tak sześćdziesiąt cztery procent y, czyli musimy obniżyć o trzydzieści sześć procent, tak? Bo sto procent Y minus trzydzieści sześć procent Y to będzie sześćdziesiąt cztery procent, czyli o trzydzieści sześć procent musimy obniżyć. No to teraz następny przykładzik. Pod-, podniesiono o pięćdziesiąt procent, czyli mamy na początku mamy półtorej ceny po pierwszej, po pierwszej podwyżce i druga podwyżka znowu razy półtora, czyli razem to wychodzi dwa i jedna czwarta, czyli dwa dwadzieścia pięć x. Zamienimy sobie to ułam-, na ułamki zwykłe.
czyli mamy dwa i jedna czwarta x. No i teraz tutaj ta nowa cena, nazwiemy ją znowu y, tak? dwa i jedna czwarta x równa się y, to znaczy, że dziewięć czwartych x równa się y. Z tego sobie wyliczymy y, podzielimy przez dziewięć czwartych, a to znaczy to samo, co pomnożyć razy cztery dziewiąte, prawda? Czyli mnożymy przez odwrotność. Tutaj wychodzi nam x równa się cztery dziewiąte y. No to o ile trzeba obniżyć e, ten y i żeby stanowił cztery dziewiąte, a był całym y, no trzeba obniżyć o pięć dziewiątych. A pięć dziewiątych musimy to sobie przeliczyć na procenty, czyli pięć dziewiątych razy sto procent to jest pięćset dziewiątych procent, a, czyli to będzie znaczyło, że to jest pięćdziesiąt pięć i pięć dziewiątych procent. O, o tyle trzeba obniżyć nową cenę, żeby uzyskać z powrotem naszą pierwszą cenę bazową.